Najbardziej moją ulubioną chwilą w dniu to jest jedzenie deseru.
Kiedy mama robi serki, czyli ser pleśniowy, pokryty jajkiem i płatkami owsianymi. Kiedy jest ciepło i kiedy idziemy na lody. A w zimę to kiedy wychodzimy na dwór się pobawić na śniegu. A mój ulubiony moment jest łowienie ryby. Grać w piłkę nożną.
Jak jest na przykład sobota albo niedziela, to lubię tak, jak jest po obiedzie, no bo wtedy możemy, czy wyjeżdżamy na jakąś wycieczkę albo coś.
Ja najbardziej lubię się bawić.
Szukanie paluszków! Mhm. Kolorowych.
Ja się zabieram za jakieś wózki albo księżniczki. Yy, się bawić i oglądać bajki. A moje jest bajka śmieszna i najbardziej yy, Smerfy, Smerfy. I jeszcze Reksio. Nie oglądałem tej bajki nigdy. I Bolek, i Lolek jest dla mnie. Dzień.